Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, robię tego vloga delikatnie, może nawet nie podkurwiony, ale po prostu zażenowany natłokiem w ostatnich czasach, natłokiem baranów, którzy zdarzają się wśród osób oglądających i komentujących moje niektóre vlogi. O co mi konkretnie chodzi? No kurna, wiecie co? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Raz na jakiś czas pojawiają się, ale to chyba jakoś tak seryjnie nadchodzą takie sprawy, pojawiają się kolesie, użytkownicy YouTube'a, którzy komentują filmy, jakieś tam moje wypowiedzi, bądź jakieś tam moje vlogi i tak dalej. I pomijam już fakt, jeżeli ktoś tam, mi nie chodzi o hejterów takich typowych, którzy tam rzucają kurwami, chujami i tak dalej, bo takich to po prostu od razu kasuję, banuję i blokuję. Ale mi chodzi, kurczę, o ludzi, którzy piszą komentarze, nie obejrzawszy filmu. Albo oglądają, ale po prostu ze zrozumieniem jest tam cienko. Czyli oglądają, jest coś takiego, takie. I stróżka śliny leci. I ni chuja nie mogą ogarnąć, o czym ja mówię, ale komentarz napiszą, najczęściej z błędami ortograficznymi, które mi się również czasami zdarzają. Słuchajcie, no to jest żenada. Pierwsza taka sytuacja to miała miejsce, zdaje się, co zauważyłem, taki natłok takich kurna baranów. To miała miejsce przy moim vlogu o Berze Gryllsie, który miał tytuł w cudzysłowiu Bear Grylls to cienias, w cudzysłowiu, gdzie od razu w pierwszych tam, można powiedzieć, fragmentach tego vloga mówię, o co chodzi, że wkurzają mnie ludzie, którzy uważają, że Bear Grylls to cienias, że ja go cenię, że ja robię to, że robię tam, że to jest taki gość, taki, owaki, sraki. Ale oczywiście komentarze się pojawiają. Sam jesteś cienias, baranie. Byłeś w Sasie? Nie byłeś. Szedłeś na Monteverest? Nie byłeś. Oni powtarzają dokładnie moje słowa. Po prostu. To są kretyni, którzy kurwa nie oglądając mojego filmu bełkoczą bez sensu. Po to tylko, żeby coś powiedzieć i zabrzmieć mądrze. Oczywiście po tym, jak zwracam takim ludziom uwagę, grzecznie staram się to robić, chociaż dzisiaj mi zaczęły nerwy puszczać. Kiedy zwracam takim ludziom uwagę, to już się potem nie odzywają. No bo jak zrobili z siebie idiotę, no to głupio się do tego przyznać. No, to też świadczy o poziomie takich ludzi.
W dzisiejszym, znaczy w tym filmie, który udało mi się wreszcie dzisiaj wrzucić, ja go nakręciłem wczoraj, czyli dlaczego generał Petelicki nie żyje, też takich ludzi się w cholerę pojawiło. Ludzi, którzy widać, że kompletnie nie obejrzeli tego, co ja nagrałem, ale zaczęli się wypowiadać, starali się wypowiadać mądrze. Słuchajcie, no już nie mówię tam o miłośnikach teorii spiskowych, bo ja sam nie wiem, jak to było naprawdę. Chciałbym wierzyć, że to jednak było samobójstwo, chociaż tak jak mówiłem w filmie, możecie zobaczyć moje zdanie. Ale słuchajcie, komentarze tych kurde gostków, którzy tak wygląda na to, że nie oglądali, ale się wypowiadają. I teraz tak. Von Lubenow, to jest nazwa mojego kanału. Skończ pitolić i przyznaj się, kto ci kazał tak pierdolić na YouTubie. Jeśli wierzysz w to, co mówisz, to jesteś niezłym naiwniakiem, a jeśli uprawiasz dezinformację i uwiarygadniasz medialne dezinformacje, to niezła z ciebie kurwa. Może zdejmij okulary i pokaż swoje zakłamane oczy. No gość napisał tak, że kompletnie, kompletnie nie wiem, o co mu chodzi, słuchajcie. Jeśli uprawiasz dezinformację i uwiarygadniasz medialne dezinformacje, to niezła z ciebie kurwa. Czyli medialne dezinformacje, czyli jakie? Bo jak na razie media twierdzą, sugerują cały czas, że to jest samobójstwo. Z drugiej strony sugestia jest taka, że ja jednak tutaj chcę ukryć, że to było samobójstwo. Już o okularach nie wspomnę, bo odpisałem temu człowiekowi, że wystarczy zerknąć w prawo, tam moje filmy również są widoczne i tam można mnie zobaczyć bez okularów. W filmie tym o śmierci generała Petelickiego przedstawiłem spojrzenie na dwie strony sprawy. Przedstawiłem spojrzenie, moje zdanie na temat tego, że co przemawia za tym, że to było zabójstwo i co przemawia za tym, że to było samobójstwo. Dlatego takie komentarze mnie po prostu <laughs> rozpieprzają. To jesteś kurna troglodyci, kretyni, kurna i po prostu. Następny koleś do mnie pisze. Jesteś żałosny w swoich sugestiach. Wiara i niewiara w prawdziwego żołnierza i bohatera czyni cię niewiarygodnym. To jakby ta sama osoba pisała. Masło maślane, pierdolenie bez sensu. Ciekaw jestem, kto cię sponsoruje, bo wyglądasz mi na słuchacza szczególnej socjoszkoły, ale nie myśl, że jeśli tobie wyprano mózg, ty będziesz w stanie wyprać go innym. Ma jakąś wiedzę, której ja nie posiadam. No. Sugeruje mi tutaj prawdopodobnie, ja z tego zrozumiałem, to, że skończyłem studia w Moskiewskim Instytucie Stosunków Międzynarodowych, o którym dużo czytałem swego czasu, o MGIMO. No ale skucha, no. Ja ledwo maturę zdałem, chłopaku. I potem pisze tak ten gość. Generał Petelicki to wielki dowódca i z bronią w ręku zginąłby, strzelając tylko do wroga, a nie do siebie.
O tym też mówiłem w swoim filmie, tylko kretynie trzeba go najpierw obejrzeć, panie Petrus 1975-12. Po prostu. Wystarczy obejrzeć ze zrozumieniem. Kolejny koleś. Pisze. Ciekawe, że autora nie zaskoczyły i nie zszokowały dotychczasowe nagłe zejścia jeszcze 11 innych osób w ostatnim czasie. Ani śmierć wszystkich najwyższych dowódców sił zbrojnych, ani śmierć wszystkich dowódców wojsk lotniczych. Ciekawe, czy w ogóle orientuje się, co w trawie pisze. Otóż drogi Coffee Heaven 22, czy droga Coffee Heaven 22, dokładnie o tym, o czym ty tutaj pierdzielisz w tym komentarzu, mówiłem. Tylko widocznie albo nie przesłuchałeś mojego vloga, bo ci się nie chciało i wolałeś strollować komentarz. Albo po prostu też. Papka zamiast mózgu, stróżka śliny, błędny wzrok i ni chuja nie rozumiesz, o czym się mówi do ciebie. Tekstu słyszanego nie rozumiesz. O serii dziwnych samobójstw w Polsce mówię. Nawet podałem ci dokładnie w którym momencie. O katastrofie w Smoleńsku, o katastrofie kasy, o tym, że o tym wspominał generał Petelicki, również wspominam, mówię. Czyli po prostu, no słuchajcie, no. Ja nie wiem. Nie wiem, jak na takie coś reagować, no. Tłumaczyć każdemu takiemu baranowi, który w ten sposób tutaj komentuje różne rzeczy pod moimi filmami, że jest po prostu kretynem, no. Czy, no nie wiem, no, znowu podstaw do kasowania takich komentarzy nie ma, no. Najczęściej, no, chociaż zdarzają się obraźliwe takie z kurwami chujami, to od razu kasuję, no nie ma problemu. No, <laughs> po prostu no, ręce opadają. Nie wiem, czy nie warto by było wprowadzić takiej zasady, że komentarz można, znaczy jakiegoś takiego tutaj, jak to się mówi, mechanizmu, że komentarz można by było wystawić dopiero po obejrzeniu, no nie wiem, 75% filmu, no. To wtedy miałoby sens, bo notorycznie, notorycznie ostatnimi czasy łapię tutaj się na tym, że znajduję komentarze, które są kompletnie napisane przez ludzi, którzy kompletnie nie wiedzą, o czym ja mówiłem. No. I stąd pojawiają się takie durnoty i pan Chmiel zamiast siedzieć sobie pod drzewkiem w cieniu, popijać browarek, popalać fajeczkę, no musiał wejść na górę Do tego gorącego Saigonu, który mam tutaj u siebie na piętrze, i nagrywać. No mnie po prostu ciśnienie podnieśli ostatni, kurno, ci komentarzyści. A to niedobrze. Zawsze sobie obiecałem, że się nie będę wkurwiał, a tutaj wam się udało mnie wkurwić. Ale wkurwia mnie po prostu głupota. Głupota mnie wkurwia. Na maksa. Ale pozdrawiam moich wszystkich logicznie myślących widzów i pamiętajcie, nie dajcie się ogłupiać mediom, mnie, bo ja się też mogę mylić. Oczywiście. Ale dlatego ja wam przedstawiam dwa różne spojrzenia i robię to dość często, że zauważcie, że ja staram się dość często pokazać różne punkty widzenia, co ja na ten temat myślę. A jeżeli nie wiem, co mam na ten temat myśleć, to ja też mówię, że cholera wie, co to było. I tu mam też takie same zdanie. Jeszcze jedna sprawa. Odnośnie tego samobójstwa bądź zabójstwa, nie wiadomo. Odnośnie śmierci generała Petelickiego. Powiem wam tak. Dzisiaj poszła tam ze strony bliskich przyjaciół, znajomych generała Petelickiego jakaś sugestia, że prawdopodobnie mógł chorować na Alzheimera, że miał początek Alzheimera, chorobę Alzheimera. Jeżeli to by się potwierdziło, że to jest prawda, to słuchajcie, jestem skłonny uwierzyć w to, że to było samobójstwo, bo ja wiem, co to jest za choroba. Wiem, jak wygląda z nią życie i podejrzewam, że jeżeli ktoś, kto dowie się, że na nią jest chory, jest w stanie po prostu, póki jeszcze ma nad sobą władzę, zakończyć życie. Ja prawdopodobnie bym zrobił to samo w takim wypadku, wiedząc, czym jest choroba Alzheimera. Także trzymajcie się, na razie. Cześć.